Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle.
Witam Was, widzowie, w już czwartym odcinku z tej serii na moim kanale. Dziś mam w planie zdać prawo jazdy, ale muszę powiedzieć to tacie. Jestem ciekawy, jak zareaguje. Hej tato, chciałbym się coś ciebie zapytać.
No co tam, synek?
Bo planuję zdać prawo jazdy na ten mały samochodzik, no i się przyszedłem zapytać, czy byś mnie podwiózł do Wordu i sorka, że ci wcześniej nie powiedziałem.
No to fajnie, synek, tylko faktycznie szkoda, że mi wcześniej nie powiedziałeś. Ale nic. Dawaj, jedziemy, podwiozę cię. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę pana, ja przyszedłem tutaj się zapytać, czy macie akurat jakiś wolny termin, bo chciałbym zdać prawo jazdy na kategorię AM.
No, akurat panowi się udało, bo zwykle nie mamy terminów, ale teraz jest jeden wolny termin, więc mam rozumieć, że chce pan teraz zdawać, tak?
Tak, dokładnie. A ten drugi pan to mój ojciec.
Dobrze, to tam pan ma taką maszynę i proszę pobrać sobie bilecik do egzaminu teoretycznego i egzaminu praktycznego.
Dobra, widzowie, to zdam ten egzamin i widzę się z wami za chwilę. Dobra, widzowie, to teraz egzamin praktyczny. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę zapłacić 500 zł na egzamin teoretyczny i 700 zł za egzamin praktyczny.
Proszę od razu 1200 zł.
Dziękuję i kolega panu wytłumaczy wszystko.
Chodź, młody. Najpierw zrobimy górkę, a potem musimy jechać do Sławna na kopertę, bo nie wiem, czemu nie kazali mi zrobić tej tutaj.
Okej. Życzcie mi powodzenia, widzowie.
Dobrze, proszę włączyć światła. Dobrze, teraz proszę pokazać, gdzie się włącza światła przeciwmgielne. Dobrze, proszę podjechać pod górkę i się zatrzymać.
Okej, proszę wyjechać na ulicę i na najbliższym skrzyżowaniu proszę pojechać w prawo. Proszę tak nie ruszać agresywnie.
Dobrze, dobrze.
Proszę tutaj się ustawić.
Dobrze, tak może być.
Tak, może, no i tutaj nie muszę chyba nic wyjaśniać i po zrobieniu koperty proszę wyjechać i wrócić do Wordu w Darłowie. Dobrze, proszę wysiąść.
I jak zdałem?
Na dzień dzisiejszy egzamin zostaje z wynikiem pozytywnym i to wszystko z mojej strony.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Jestem z ciebie dumny, synek, że zdałeś.
Dzięki, dzięki. Więc no co widzowie, w kolejnym odcinku przejedziemy się pooglądać jakieś samochody, a w tym momencie podzwonię do ludzi się popytać. Dobra, mamy tu jakieś ogłoszenie? Spróbuję zadzwonić.
Czego?
Dzień dobry, czy to ogłoszenie odnośnie Smarta aktualne?
Panie, nie zwracaj mi pan dupy, już nieaktualne dawno.
Aha, okej, spróbuję do kolejnej osoby.
Smajlandia istnieje. Rząd chce nas uciszyć. Chcesz
Panie, nie chcę nigdzie dołączyć. Ja pierdzielę. Dobra, mam nadzieję, że się uda, bo są jeszcze dwa ogłoszenia.
Coś ci, synek, nie idzie.
Dzień dobry, to ogłoszenie odnośnie Smarta aktualne?
Tak, 20 tysięcy złotych, bez negocjacji.
No chyba cię dupa swędzi. Do widzenia.
Faktycznie mnie swędzi, no.
20 tysięcy ta na pewno.
Dobra, ostatnie ogłoszenie, mam nadzieję, że się uda. Dzień dobry, czy to ogłoszenie odnośnie Smarta nadal aktualne?
Tak, aktualne. Jutro o 12 można podjechać na oględziny. Nic nie mam do ukrycia. Z ceną się dogadamy.
Dobrze, to jutro podjedziemy oglądać o tej 12. A tymczasem do widzenia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W końcu się udało, tato, jutro o 12. Musimy podjechać oglądać.
No i fajnie, synek. Wleczę się tu jakimś gównem, zaraz to wyprzedzimy. I cyk 120 na blacie. Orzesz kur.
No i coś ty, tato, narobił. To nieoznakowani byli, no. Niestety, widzowie, nie mogłem wam tego nagrać, bo egzaminator wtedy się zgodził. Ale policjant niestety nie. Ale jedyne jest pewne, tata zgarnął duży mandat.
A weź ty mnie nie denerwuj.
No dobra, widzowie, a więc w dzisiejszym odcineczku to by było na tyle dziś, dużo się podziało. Ale cieszę się, że mam to prawko. No i w kolejnym odcinku zobaczycie, jak jedziemy oglądać auto dla mnie. Ale na dziś to by było tyle. Ja się z wami żegnam. Siema!